Dzisiaj sprawdzałem, kiedy będzie kolejny odcinek Speedrunnersów, gdy nagle dostrzegłem coś w opisie. Jak to? Ostatni? Ostatni odcinek Speedrunnersów.
Dobra, wszystko co na twoją mamę zwalimy, dobra.
Mówcie, że to mama.
Dobra.
Wszystko, wszystko zwalimy, wszystko zwalimy na twoją mamę, Naruciak.
Trzech.
Absolutnie, wszystko co mamy w sobie, jest całą tą złość, całe pokłady naszych wewnętrznej
Jezus Maria.
Mandzio, Mandzio.
złości zwalimy na twoją mamę po prostu. Będzie ona wkurzona aż do białości, że tak powiem.
Zag...
Do białości będzie wkurzona.
Jezus Maria, grajmy już.
Zagalopowałeś się chyba.
W ogóle tego, Naruciak, masz bardzo męski skin, widzę.
Trzy, cztery.
No właśnie, ready wciśnijcie, weź ty się nie baw tutaj w skejcika, tylko wciskaj ready, Weza.
No dobrze, już daję ready.
A jak to się robi?
Łeza, Łeza za trzy sekundy.
No, jako że to jest ostatnia runda, jaką, którą nagrywamy, to ją wrzucę na sam początek, bo już umiemy trochę grać i... Co?
Nie!
Karolek wygrał?
Jak to zapamiętałem?
Karolek, oszukuje.
Jakiś krokodyl, nie umiem grać, jestem Karolek wygrał. Ja się tak nie bawię. No.
No nie, ja chciałem ją omijać, a nie wyszło.
O M G. Jezu, czemu ten krokodyl jest tam u góry?
Dobra, dobrze, Karolku. Dobrze.
Kurde, chciałem to tak ładnie zrobić.
Karolku, mogłeś poczekać po prostu na górze, aż ja sobie bym już ją sobie podbijał trochę tą piłeczkę.
Jezu, dajcie mi pograć.
O nie.
No, double kill easy.
Ej, dlaczego ja nie mogę żadnych skilli używać? Ja nie mam żadnego skilla.
Bo jesteście beznadziejni.
Możesz skórki używać?
No, ale... Słuchaj, słuchaj, ty...
Adam, trzeba do łazienki pójść.
Adam, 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 słuchaj, ty jesteś
<laughs>
Kurde, nie działało mi miła łało.
różowy. To, że jesteś różowym, to jest już twoim skillem. Bo mo...
No, no. I na ścianę, hop.
<laughs> I hop na ścianę, co nie?
Głupia gra.
To!
Nie polecam dwa na dziesięć.
Najlepsza gra ever.
Dobra, trzeba to wygrać.
What?
No ale prawie. Zostali najlepsi zawodnicy.
<laughs>
Co?
Nie, nie, nie!
No bo słuchajcie, Candyman...
Marku wziął najlepszą postać w grze.
Ej, słuchajcie, nie, bo Candyman ma taką umiejętność, że po czterech uderzeniach jego następne uderzenie przechodzi przez ścianę.
No i...
No kurde, no. Dobra, teraz patrzcie to, patrzcie, to będzie teraz pro, patrz.
No, dobra, czekaj.
No jak ty z tego wrócisz, stary, to stawiam ci, kurde, ścianę.
Co robisz? Nie, moje, moje, co kucasz? No i pięknie, no i M L G, hop na ścianę.
Co? Co? Hop na ścianę, tak?
Dawaj. Dawaj, no dawaj to czajnik. Nie, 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 hop na ścianę. Nie, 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 nie. Puść mnie, puść mnie. Uciekam, uciekam, nie. Hop na ścianę.
Hop na ścianę, ta?
Poszedł, bo dawaj walka, walka i Jezu, będzie jedziemy, no kurde, no nie wiedziałem.
What, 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 what? No.
Eee.
No to, no to rasizm, no.
No, no to rasizm, no.
No to, no to hop na ścianę.
Słuchajcie, to...
Co łyza wyżej ode mnie? Nie, to jest niesamowite.
Jestem stary!
To jest niesamowite. Nie, nie, nie.
A wiecie, kto jest najgorszy?
Niesamowite zwycięstwo!
Wiecie, kto jest najgorszy? Na pleciach.
Dawaj, Weza ready. You are ready, Reza.
Ej, masz miałeś sześćdziesiąt dziewięć pingu, to jest przeznaczenie!
No jasne!
Zieleni na żółty.
Przypadek? Nie sądzę.
Dobra, słuchajcie, teraz będzie po prostu rozpierdol.
Przypadek z mordę. <laughs> To się zgadza.
Weza, rozwalamy ich.
Dobra.
Tak nie sądzę.
Dawaj! Ciśniemy!
Rozwalamy ich, Weza, dajesz.
M L G, M L G, ciśnij!
Ej, no jak to tam, jak to zginąłem?
No!
Kurde, no!
No i piona, no i piona, i widzisz?
Dobra, dobra, spokojnie, spokojnie, Karolek, nie panikuj, nie panikuj.
Ej, Weza, pamiętasz, co ja ci powiedziałem?
Damy radę.
Rozwalamy ich. I wiesz, co się stało? Oj, rozjebaliśmy ich kompletnie! Oj, oj, oj,
Zaraz zobaczymy. O, co się dzieje?
Tak, co zrobiłeś, co zrobiłeś, bo chyba ci zaraz się zesram na, na swoje, na pletek.
dobra, dobra. Oj.
Naprawdę?
<laughs>
Ale to ty jesteś na pleciach, nie ja.
Ra No nie, połączenie Naruciolek versus Mandzieza.
No Weza! Weza, jesteś bezużyteczny! <laughs> Dlaczego umarłeś?
Dobrze, piąteczka!
Dawaj, high five, high five, Renekton, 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 dawaj, dawaj, dawaj.
Co, Renekton?
Ajry.
O.
Ała!
So much rek, so much.
Uwaga, skacze! Przejął!
Oh!
Dobrze, liczyłem, liczyłem!
Damn!
Mistrzostwo, mistrzostwo, hashtag. Weza już nie będzie miał propsa na kanale.
Ale nie we mnie! Dobrze, uwaga, uwaga, odbija, odbija!
Oh!
No nie, nie, nie da.
Oh! Oh my god! Oh my god! Oh!
Adam.
Co to się dzieje? A!
Pa! Przejął!
Oh my god! Co ty robisz?
Grasz to!
Nie, kto wy...
Kibicuję to!
Co? Co? Co?
Jak ja to zrobiłem?
Co?
Jak ja to zrobiłem?
Co? Co?
Jak ja to zrobiłem?
Co?
Jakim cudem ja jeszcze żyję?
Jakim cudem to się stało? Jakim cudem, jakim prawem? Ja się na to nie zgadzałem!
Ja, ja zamknąłem oczy, otworzyłem i nagle wszyscy nie żyliście.
Co?
Okej, teraz.
Nie, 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 nie ugraj, ugraj!
Tak, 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 tak,
Nie mogę, nie mogę!
Nie, nie wierzę, nie wierzę, nie
tak, tak! Jak to wygram?
Tam.
wierzę.
Jestem mistrzem tej gry!
Jeden na jeden. Deathmatch. No, piłkę to trzeba.
Adam, Adam, proszę! Dawaj go, dawaj go!
Nie! Nie!
Nie wiem, jak on to zrobił.
Jest!
Jak?
O!
Jak? Jak?
O!
Jak? Jak? Co to jest? To jest owca czy krowa?
Oh my god!
Czy, czy co to jest? To jest lew?
To jest roz...
To jest krowa.
To jest rozpierdol!
Nie, to nie.
Ej, słuchajcie, wszyscy mamy kijek, a Weza ma
Stary.
Ale czarny.
deskorolkę. Weźmy, wykorzystajmy seksualnie krokodyla. Bo krokodyl...
Jezus Maria,
Krokodyla.
Ej, słuchajcie, bo krokodyl...
a mu, a mu tak, mhm.
Krokodyl nie ma się czym obronić.
A mu...
Zobaczcie, że nie ma się nim.
Słuchaj, ale popatrz, popatrz na mnie, mój dziób przyjął już tyle siusiaków, jest taki ostry, że nie ma sensu ze mną rywalizować.
Dobrze, na maksa.
Leżę!
Ale zła... Ale słuchaj, jak on zrobił taktykę, on złapał to tak, przyciągnął do siebie i rzucił dopiero.
No. Zapalił do buszy.
Mówiłem, że moja mordka złapała już tyle siusionów, że to jest opie teraz jeden.
No tak, jak ona jest taka doświadczona, to ciężko jest mi z nią konkurować, co nie?
Dawaj, jeszcze jeden.
A! Nie! Nie!
Z metra, z metra, dawaj, dawaj.
Nie! Nie dam się! Nie dam się!
No kurde.
Nie dałem się!
Rozwalił krokodyla.
Dobrze.
Nie dał mi.
Rzucił mu siusiaka do gęby.
<laughs>
Nie! Weza, co ty robisz?
Co on robi?
Ej, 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 ej! Ej, słuchajcie, słuchajcie, nie, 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 poczekajcie, w tej grze jest jakiś błąd.
Nie wyobraź sobie.
Dlaczego Weza z nami wygrywa? Tutaj jest jakiś błąd.
Co?
Wcześniej Weza grał jak Weza, a teraz nie gra już jak Weza.
Zbugował.
Ja myślę, że to nie Weza gra.
Łeza gra jak Weza.
Nie. Dał siostrze grać. To siostra gra.
<laughs> sto procent siostra! Siostra gra, confirmed! Weza jest Illuminati.
Dobra, Sandra, idź, bo nie wierzą. Dobra, idź.
<laughs> No patrzcie, Sandra poszła i od razu odpadł.
Czek.
Nie mam pytań, co nie?
Kurde no. Chciałem go zniszczyć własną bronią.
To jest niesprawiedliwe.
Czyli co, siostrą? Naruciak, słuchaj, daję ci jedną szansę, możesz się poddać.
Aha.
Czekaj, niech on ogarnia, jak się piłka odbija najpierw.
Tak?
Jak się odbija tą piłkę, kurde?
<laughs>
Którym to klawiszem było, a nie, to chyba nie ten.
O. Jak się w to grało?
No.
Dawaj, rozpędźcie się.
Dobra.
Dawaj, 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 dawaj.
I poszli, rozpędzeni do prędkości małego jeża. No i jednak wygrał, no.
No panowie, jak jestem czarny, no to rasizm.